Zastanawialiście się kiedyś, jak robić takie piękne animacje w BeamNG Drive? Jeżeli tak, to oglądajcie dalej, bo w tym filmie wam to pokażę. Więc cześć, witajcie, z tej strony Natek i najpierw wybieracie jakąś mapę oraz jakieś auto. Teraz klikacie na Escape i klikacie dostosuj aplikację UI i dodaj aplikację. Tutaj możecie wyszukać powtórka i tutaj się to pokaże. To na to klikacie i gdzieś to stawiacie na ekranie. Ja sobie postawię o tutaj i klikacie gotowe i Escape dwa razy. Teraz klikacie na ten czerwony przycisk, żeby zacząć nagrywać. To klikacie i zaczynacie jechać. Teraz jedziecie gdzie chcecie i jak chcecie i to wam się wszystko nagra. Teraz się nagrało 55 sekund, to mogę kliknąć tutaj na Save Recording, na ten czerwony kwadrat i teraz ja nic nie robię i się odtwarza to nagranie. Ja mogę teraz, nie wiem, wziąć F8 i sobie latać, a auto samo będzie jechać tak samo jak jechałem wcześniej. To teraz znowu klikacie na ten kwadracik, Close Replay. Teraz, żeby dodać taką latającą kamerę, to klikacie na Escape, teraz Main Menu i powtórki. I tutaj się zapisują wszystkie powtórki, jakie kiedykolwiek nagraliście. I piszę także rozmiar pliku i możecie to usunąć. Jeżeli dużo takich plików będziecie nagrywać, to może wam się skończyć miejsce na dysku. To wybieracie ten plik, który właśnie nagraliście. Zwykle jest to ten na samym dole, ale nie zawsze, więc patrzycie, która jest data. Dzisiaj jest 6 kwietnia, więc tutaj jest 6 kwietnia i godzina. To klikam tutaj na play. I tutaj się pokazało teraz to auto i zaczyna jechać. Klikam na Escape dwa razy, żeby to zniknęło. Żeby zatrzymać to, klikam na J. Teraz klikacie na F11 albo FN F11. Tutaj na górze wybieracie Camera Path Editor. Klikacie tutaj na New. Teraz jak to ruszam, to auto też się rusza do przodu i do tyłu. To biorę to na 0. Tak, teraz auto jest tutaj. Kamera podlatuje tak, żeby było widać auto. Mniej więcej o tak. I wy sami możecie wybierać, jak ta kamera ma latać i się ruszać. Nie musicie tego robić tak samo jak ja. Jeżeli chcecie, żeby kamera zaczęła być tutaj, to klikacie na Add Marker. Teraz klikacie na spację, żeby auto zaczęło jechać. Żeby zatrzymać auto, znowu klikacie na spację. Teraz latacie kamerą przyciskami W, A, S oraz D. Add Marker, spacja, znowu spacja, żeby zatrzymać auto.
Podlatujecie znowu do auta i add marker i tak kontynuujecie, tak długo jak chcecie. Jak postawiłem parę kamer, to teraz mogę latać i tutaj są te kamery. Tu jest jedna, tu jest kolejna i tak dalej. I starajcie się nie stawiać tych kamer zbyt blisko siebie, bo później film będzie bardzo chaotyczny. Teraz tutaj zrobiłem tylko kilka tych kamer, to teraz mogę kliknąć na play. I teraz się odtwarza animacja, którą zrobiłem. Tak, klikacie na spację, żeby zatrzymać. Możecie też kliknąć na Play Close Editor. To się zamknie tamten edytor kamery i będzie w pełnym ekranie ta wasza animacja lecieć. To teraz, żeby znowu do tego wrócić, klikacie na F11 i się pobawcie trochę perspektywą, z której strony auta ta kamera jest, z przodu, z tyłu, z dołu, od góry i tak dalej. To wasze filmy będą wyglądać naprawdę fajnie. I oczywiście wasz pierwszy film może nie wyjść idealnie, ale jak będziecie robić więcej takich filmów, to na pewno się nauczycie, jak zrobić, żeby to fajnie wyglądało. Teraz ja jestem zadowolony z tym, co mi tutaj wyszło. To teraz klikam na F11, żeby to zamknąć. Tak, klikacie na Escape, środowisko i tutaj możecie wybrać czas. I teraz jak jest środek dnia, to to wygląda tak normalnie, ale jeżeli chcecie, żeby to wyglądało jakoś inaczej, żeby się to różniło, możecie wybrać tutaj na przykład wschód słońca, albo wieczór, albo zachód słońca, noc. W nocy za bardzo nic nie widać, to trzeba włączyć światła w aucie. Jeżeli chcecie mieć światła włączone, to musicie to zrobić, zanim nagracie ten plik, ponieważ auto jest zablokowane, jak już to nagracie. To teraz jak wybierzecie, którą chcecie mieć godzinę, to znowu wracacie do tego F11 i auto może tak dziwnie wyglądać, ale tym się wcale nie przejmujcie, to jest w miarę normalne. Jak auto zacznie jechać, to się zrobi normalne. To jeżeli chcecie mieć trochę zamazane tło, to klikacie tutaj na Depth i Enable. To teraz tło się zamazuje. Jeżeli auto będzie daleko od kamery, to też może zostać zamazane. To tutaj możecie zmniejszyć, jak bardzo tło ma być zamazane. Mi wystarczy troszeczkę i tymi innymi ustawieniami też się możecie sami pobawić. To teraz możecie nagrać ekran, na przykład klikając Windows i G, ale to może nie zawsze działać. Teraz klikacie tutaj na nagraj, ale u mnie to najwyraźniej nie działa. To możecie ściągnąć program o nazwie OBS Studio, którym teraz nagrywam ten film.
Jest bardzo fajny, musicie się go trochę nauczyć. Jest dużo poradników na internecie, albo możecie użyć jakikolwiek inny program, jaki chcecie. Ja użyję ten do tego filmu. To teraz klikacie na Play Close Editor. Możecie od razu kliknąć na J, żeby zatrzymać. I teraz, żeby ukryć te elementy tutaj graficzne na ekranie, to klikacie na Alt oraz na U. Teraz to zniknie. Teraz jak klikacie na Escape, nic się nie stanie. To musicie znowu kliknąć na Alt i U. To wam się to znowu naprawi. Żeby teraz to auto zaczęło jechać, to klikacie na J i auto jedzie, kamera się rusza. I to może nie wygląda świetnie, ponieważ nie mam z tym jakiegoś strasznie dużego doświadczenia, ale myślę, nie wygląda to najgorzej. Najgorsze jest to, jak kamera się jakoś ekstremalnie szybko rusza i najpierw tutaj, potem tam jest. To może nie wyglądać zbyt dobrze. Tak, teraz zatrzymujecie nagrywanie i klikacie Alt i U i wszystko się tutaj przywraca. I niedawno nagrywałem ten przegląd aktualizacji 0.28 i w tym filmie też dużo takich animacji zrobiłem. Jeżeli chcecie obejrzeć same te animacje, to w opisie jest link do filmu, gdzie są same animacje i dźwięk auta. Ja tam nic nie mówię, nic innego tam nie ma, jest po prostu 5 minut animacji w BeamNG, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to obejrzyjcie. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jeżeli tak, to się wam może spodoba ten film, który teraz na ekranie się pokazuje. Jeżeli nie chcecie żadnego innego filmu pominąć, to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Cześć!